To się wolę skupić, żeby nikt nie zauważył, bo to jest od strony drogi jednak. Pusto? Pusto. Cześć, witajcie, ja jestem wexter, a wraz ze mną jest wujek Szczebel.
Dobra. <laughs> Siema.
Nowy nick. E, idziemy do tej opuszczonej, do tego opuszczonego domu, kamienicy. Totalnie po dachach, nie ma żadnego innego wejścia. Obeszliśmy dookoła. Wejście jest tylko i wyłącznie od strony drogi. Eee, I musimy sprawdzić.
Znaczy jest też drugie, ale jest zarośnięte pokrzywami, to no.
Zarośnięty z pokrzywami i nie da się. Damy radę się podsadzić jakoś? We dwójkę? A potem ty mnie wciągniesz?
No.
Położysz się i po prostu mnie wciągniesz?
Mhm. Tylko to jest problem z tym dachem, zobacz jak on jest taki.
Wiem.
Oła.
Po nie... <laughs> po nie powstaną na mrówki. Albo jakąś deskę.
Mam.
Masz?
Mam.
Ciężka jest? Jest trochę spalona.
Ale tak troszkę, nie powinna się łapać.
Można po niej spróbować faktycznie jakoś wbić. Albo te...
Szerszeń?
No. Albo tą deskę podstawić tutaj i tędy jakoś tam spróbować przejść.
No można. Tylko nie dostaniemy się tam.
O, tutaj można, tędy.
I potem ją ściągnąć.
No.
Co to jest w ogóle?
Lilie. Dosięgnie? Albo po prostu się wspiąć, bez, bez niczego, po prostu się podciągnąć tam.
Nie.
Dobra, trzeba się podciągnąć po prostu. Poczekaj, to tak, weź lampę. Weźmiesz mi plecak na razie. Trzymaj, ja wezmę sobie tylko rękawiczki wyjmę. Co?
Gryzą mnie cały czas mrówki łażą po mnie.
<laughs> Jak wlazłeś im na mrowisko. Dobra, dam ci na chwilę GoPro, żebyś nagrał jak włożę. Trzymaj jeszcze.
Tutaj Michał wchodzi teraz na daszek, żebyśmy <laughs> mogli potem wejść na drugi. Trzeba się przedrzeć przez takie chaszcze. Au! <laughs> To co mówić, jak ja będę próbował wejść?
Nie wejdziesz. Jest drugie podejście.
Ała!
<laughs> Z jego znowu mrówki gryzą. Idź, idź.
Teraz mnie jakaś mucha, ała! Kurde, kuźwa!
Mucha. Mucha go ugryzła. Dobra, szybko.
Czekaj.
Podstaw to tam, weź pokrzywy tak. Patrz, stań tam dalej. Nogami tak pokrzywiesz, staranuję. O tak. Nie mam pojęcia. Dobra, wracamy za chwilę.
A! Wiecie.
Jak spadniesz po krzywy,
Będzie zdrowy.
potrzymaj gaz policyjny to. Weź plecak. Potrzymaj.
Pójdzie?
Nie pójdzie.
A weź nie pod takim ostrym kątem. Trochę mniejszym. Bo mnie to wygląda.
Ała. Nie wejdziesz.
Ała.
Nie wejdziesz, nie dasz rady.
No potrzymaj. Chyba że mi dasz GoPro i lampę, ja tam spróbuję wejść.
No to wbij i dam ci rzeczy. Tu jest ślisko, na górze już jest lepiej. Dobra, wiesz co, ja bym może... Kucaj!
Ja się nie poddam, kurde.
Chyba że tam wejdziemy po tym płotku, na ten dach, tam i tutaj.
To będziemy strasznie widoczni.
Wiem. Patrzy na ciebie właśnie ponad pół tysiąca osób.
Zostawiajcie teraz łapki w górę.
<laughs> Cyk ze ściany z...
Ale... Dobra, <laughs> zaraz się uda.
Ej, patrz, ej, patrz. Wy... Zrobił dziurę w ścianie chłop deską.
O kur...
Spróchniałą deską dziurę. Ej, to jakby mocniej kopnąć, to ona by wyleciała. Jest.
Oj, jak ja mam to teraz zrobić?
Za ten, o za ten większy, no się. I blisko ściany, blisko ściany się trzymaj bardzo. Jest. Jest! Wlaz.
Dawaj teraz ty.
Bierz lampę. Bierz to.
Nagrać cię?
Ja już jakoś się nagram, trzymaj. Dobra, ja już włażę. Tak się trzymałeś, nie?
Co nie?
Spróbuj. Czekaj, podam ci rękę i łap się drugą od tego.
Dasz radę? Dobra.
Jest, mamy to.
Przecież to wyjdzie ze ściany.
Nie wyjdzie. To daj cię wciągnę.
Mam zapięte. Czekaj, ja tu wejdę.
Dobra, jest.
O. Dobra, bierzemy rzeczy i szybko idziemy. Będziemy to mega widoczni. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, już wezmę plecak, już się da. Albo nie, czekaj, tam rzucę. Op. Lampa, czekaj, lampa jeszcze. O. Lampa i gaz.
Jest.
I nikt się nie strzaił. A więc jesteśmy jeden no, z lepszych wejść na, w moim życiu, tak sądzę. Po niebo. Lecimy, nie?
Pamiętajcie, zawsze zabierajcie na urbexy latarki, a nie bądźcie tak jak ja, telefonem się posługuję.
Tak. Idziemy pierwsze na wprost, nie?
Insistok. Jest.
Nie wiem, jakieś liczby, dużo liczb.
Anglia, druga liga. Tak jakby jakieś kluby chyba.
To są może wyniki jakieś. No, wynik jakichś meczy może, czy coś.
No.
dwa ka jedenaście może.
I tak.
Gospodziny. O, pańczyna.
Jezu, jak mnie przestraszyłeś. Już myślałem, że coś ci się stało.
<laughs> Żartuję, spokojnie. Gdzieś tu kapu? Chyba tak. I są piwnice. Nie, pierwsze piętro chyba. <laughs> Piwnice są niżej.
No.
A jakbym zgasił latarkę, patrz to. Zgaś twoją. Patrz, jak to jest ciemno, nic nie widać. Bo jakby, nawet nie, jakbyśmy nie mieli latarek, to ja bym stąd nie wyszedł.
Komiczno to byśmy jeszcze dali radę, ale była słabo jakoś na nagraniu.
No to idź pierwszy. A będę ogarniał te tyły. Żeby nikogo za nami nie było jeszcze.
Ja się własnego cienia przestraszyłem.
Ej, ale tu po ciemku chyba żaden bezdomny by nie był, co nie?
No.
Nie wydaje mi się, żeby tu po ciemku chodzili. Co?
Tutaj była dziura kiedyś.
No. sto procent. Ej, ale ponieważ, zaczekaj chwilę. Czujesz ten taki klimat, jak się chodzi w takim miejscu, że ktoś tu może być za ścianą i czyhać na ciebie, jak przejdziesz? Ja się zastanawiam, czy jak się, w sensie jak ja potem oglądam, to już jestem spokojny, ale jeżeli jesteś w takim miejscu, gdzie wiesz, że już możesz stąd nie wyjść, bo ktoś tam teraz wyjdzie,
No.
jesteś osrany. Albo wiesz, że ktoś za ścianą zaraz będzie czekał, aby cię, nie wiem, złapać i nie wiem, co zrobić, bo nie wiem.
A no. No, no wiesz, no. Nagrywamy odcinki na własną odpowiedzialność. No, to zapalniczka.
Lepiej nie zapalaj, bo wybuchnie.
Nic nie.
Nie, pamiętajcie, żeby nigdy nie zapalać.
O, uważaj na te kable.
Okej, dzięki. Pamiętajcie, żeby nigdy nie zapalać zapalniczek w takim miejscu, bo to może być gaz. Mogło się coś stać, zapomniałem o tym w ogóle. Ale ci powiem, że kafelki mieli ładne kiedyś.
No. To są te panele chyba. Nie mieliśmy dzwonić do chłopaków.
Dzwonimy do nich?
No.
Dobra.
Zaraz będę dzwonił do ciebie.
Jak zadzwoni, to ja po prostu wezmę, wyłączę, nie? Żeby nie było.
Uj. Mówiłem, żeby uważać.
Założę sobie rękawiczkę jeszcze, albo... Wchodzimy.
To ty mówisz?
No. Tak, to ja mówiłem.
Tu się czuję bardziej bezpiecznie.
Okładki na książki.
Jest jakieś okładki na książki. Co tu jest napisane?
Nie. Brudziańskie zakłady przemysłowe.
Chodzimy. Ojej. Okej, teraz tak.
Czekaj, muszę znaleźć takie przejście.
Wiesz, co jest fajne w tym miejscu? Że jeżeli kogoś... Stój, patrz, stój na chwilę. Stój, nic, nie wydawaj żadnych dźwięków. Będziesz słyszał, jak ktoś idzie. Nie da się tu stanąć normalnie. Bo tu wszędzie piach, jakieś e, odłamki właśnie ścian. Więc...
O, ładna ta ściana fioletowa jest.
Fioletowy jest bardzo ładny, no. Fajne kolory w ogóle ma ten pokój. Można, już mogę się domyślić, że to było na dwie osoby. To było jedno łóżko, to było drugie łóżko, tu pewnie stały jakieś dwie, nie wiem, dwie półeczki, tu była jakaś wersa, to była w ogóle kuchnia, wersalka jakaś pewnie. Czy to jest stolik. No.
Tutaj przewody były, nie wiem, co
Albo to była jedna wielka kuchnia, ta, łazienka. To też jest możliwość. I przewody, patrzcie, jak powyrywane, jak szły do ściany. Widzicie, tak na przykład w domach teraz idą w ten sposób mniej więcej. Fajnie właśnie popatrzeć. Czekaj, nie, nie patrz się teraz po niebo w, la w lampę, żeby ci nie oślepiło. W ten sposób to wyglądało, o, i to wygląda. Jakby ktoś był ciekawy.
O. Toaleta.
No, to nie to.
Kurde, nie mogę znaleźć tego przejścia.
Idziemy dalej, nie? Na drugą stronę. A właśnie, ponieważ muszę ci dać jedną rzecz. Czekaj, chodź.
O kurde.
Tym bierzesz do góry. Jest odpalony wtedy, widzisz? Takie to.
Dobra.
Bie do góry i tu klikasz. I tylko klik.
O.
Bierzesz i klik. I tyle.
Dobra.
Trzymaj. W razie czego, ale w ostateczności nie używaj tego, dobra?
No.
Bo to jest nielegalne. Idziemy.
Stamtąd przyszliśmy, idziemy tutaj, tak?
Tak, idziemy teraz dalej.
Dobra, to piwnica, zaraz do niej idziemy.
Piwnica, ty pójdziesz do piwnicy, ja poczekam. Bo do piwnicy drugi raz ja nie wchodzę, bo tam są te pająki, których ja nienawidzę. Nie ma nikogo?
O, śmierdzi. Dobra, chodzimy.
Ciemno tu mają strasznie.
A włącz ten drugi tryb w latarce.
Który?
Znaczy lampy, ten jaśniejszy.
To jest ten najjaśniejszy już.
W sensie, że inny kolor światła.
Jeśli nie wiem, chcesz biały? Czy chcesz inny drugi ten?
No, oba są fajne.
Mogę też włączyć o ten na przykład, jakbyś chciał.
To jest też latarka?
W sensie, to jest bardziej do oślepienia przy okazji, nie? Więc to jest tylko i wyłącznie paralizator.
Potem mi dasz kamerkę, ja do tej pójdę.
No do piwnicy. Wbijesz tam?
Mhm. Tylko lampę byś mi musiał też dać.
To czekaj. Dam ci lampę, no.
Dobra.
Na luzie to teraz tak.
To weź mi przymocuj na głowę.
Trzymaj. Z, teraz tak. E, ja ci włączę maksymalny tryb jeszcze, czekaj. Ci. Chyba że zejdę tam z tobą, bo się boję tu zostać sam. Nie, nie zostaję, nie zostaję.
No to jak chcesz.
I- Ale idziesz pierwszy. Ja założę sobie jeszcze tylko kaptur, czekaj.
<laughs> Jakie tu są pająki?
Takie białe, takie mega, mega, mega co boli jak ugryzą.
Ale duże?
No.
Kurde, boję się.
Chodź, idziemy. A też się sram. Jak jest jakaś pajęczyna i w nią wlezie się na ciebie zajdzie, to chłopie masz przesrane.
No to wychodzę stąd.
No ja też mam właśnie ciary, no.
Nie, to nie, odpuszczamy to. Nie będziemy życiem ryzykować, znaczy zdrowiem naszym.
Zdrowiem, nie życiem, ale... Stary, ja idę na kucaka, bo jak zahaczę jakąś pajęczynę i mi się przyczepi do nogi, to ja mam przesrane. Ja się bardziej, bardziej boję osoby, które tu mieszkają. W sensie pająków niż osób, które tu mieszkają. To jest chyba tyle z tego miejsca, nie?
No jeszcze zdjęcia jakieś porobimy.
Pamiętasz to, gdzie byliśmy wtedy? Co nie mogliśmy wejść przed chwilą?
No.
To też była łapa, tu też jest. O. No ja.
To było w tamtym momencie.
Sasza Statar.
To było w tamtym momencie, jak wchodziliście na pierwsze piętro, nie?
No.
I tak <laughs> chciałeś chłopaków przestraszyć, nie?
<laughs> No.
I tam miałeś na ścianie takie ślady krwi i taką rękę rozwaloną.
No ta, było.
No, i to jest właśnie to miejsce zbrodni. O! Gniazdo szerszeni jest, chodź szybko.
Bez kitu. Dobra, my stąd out. I to w trybie nagłym. Ale wiesz, że masz paralizator w ręce. Daj mi go.
Właśnie.
Schodzimy. A, no to gniazdo szerszeni, no to pozdro. W, e, ponieważ musisz mi wziąć rzeczy.
Słyszałem, że cały czas brzyd, bzyk coś. Dobra, jak z zejściem będzie?
Skaczemy chyba, nie?
Nie połamiemy się?
Połamiemy.
Co?
Połamiemy, tu jest ze dwa metry, jak nie trzy.
Dobra, mam pomysł.
Dawaj. Może z drugiej strony się uda jakoś.
Z drugiej nie da rady.
Nie da radę? I bierz na od razu, jak wejdziesz. I gaz.
Biegnę od razu.
Dobra.
Jo dupia.
Oj, oj, oj. No głupi pomysł.
Daj. A, no my tędy chcieliśmy ogólnie przejść, wiecie? Dobra, złazimy stąd. I to tamtędy. Bo innej opcji nie ma. Bo dachu, ja tu kiedyś z Jaśkiem właśnie zja...
Tamtędy?
Nie, ja tu z Jaśkiem schodziłem, a tu nie ma zejścia.
Z Jasiem tędy schodziłeś?
Trzeba... Ta, o tam po prostu wchodzi na tamten dach.
No, no.
Ale tu się nie da zejść, nie ma jak po prostu. Więc jedyne zejście jest tam i trzeba się spuścić po prostu po tym drucie.
No.
Gotowy?
No, dobra.
No to go.
Dawaj mnie nagraj parkour, jak robię. <laughs>
Tu już chyba nikt nie wejdzie.
Ja to potrafię coś zrobić.
Jedyne wej- jedyne wejście rozwalił po niebo.
Ja to zawsze coś się zwalę.
Dobra, dzięki wielkie, że byliście. Mam nadzieję, że urbex się podobał. Ze mną był wujek Szczebel. Do zobaczenia. Trzymajcie, macie Instagramy, trzymajcie się. No i cześć, pożegnaj się.
Cześć.
Jeszcze coś chciałbyś powiedzieć? Pożegnać się?
Mm, spróbujcie wbić pięćdziesiąt łapek w górę, to nagramy drugą część, jak tu wchodzimy, albo i nawet trzecią. I wyczekujcie odcinku z pewnego miejsca opuszczonego, które niedługo wejdzie na kanał.
Także trzymajcie się, cześć.